Podpiszemy wszystko, najjaśniejszy panie.
Chwila! Mamy gości. Witaj, Stennisie, synu Demawenda.
Witaj, Henselt. Widzę, że czujesz się w Aedirn jak u siebie w domu. Nie przypominam sobie, żebym wysyłał zaproszenie.
Felard cię wyręczył. Jestem tu na jego prośbę. Nie złamałem traktatów pokojowych. Jeszcze.
Doprawdy? Panie Brogan, proszę eskortować hrabiego Felarta w ustronne miejsce i ściąć go.
Nie waż się, szczeniaku! Nie jesteś królem! Twój ojciec by...
Mój ojciec nie żyje. Jeszcze żałoba po nim nie minęła, a ty już zdradziłeś jego kraj.
Wasza wysokość, proszę o ochronę. Ten młody człowiek jest szalony.
Zabrać go!
Ależ wasza wysokość! A nasze układy?
<laughs> Już cię nie potrzebuję, Felard.
Ktoś jeszcze ma jakieś obiekcje? Doskonale. Zatem przejdźmy do rzeczy.
Dobrze powiedziane. Karty na stół. Mam w obozie ponad 200 zbrojnych. Wystarczy, by utrzymać przeprawę przez kilka godzin. Za rzeką czeka 5000 głodnych walki zuchów. Co ty na to?
Jeśli zaatakujesz Vergen, będziesz miał 5000 martwych zuchów.
Dobrze się zastanów, chłopcze. To tylko kawałek ziemi. Oddaj mi go, a zachowasz koronę. Jeśli staniesz do walki, zgniotę cię bez litości. Oddaj mi dolną marchię i wracaj do Vengerbergu.
Ten kawałek ziemi przynosi większy dochód niż wszystkie lasy i puszcze Wielkiego Kaedwen razem wzięte. Górne Aedirn to żyła złota. I mam je tak po prostu oddać? A może chcesz je kupić? Czym mi zapłacisz? Jagodami? Skórami zwierząt? Wyślesz swoje wojska na wielkie grzybobranie?
Racja. Lepiej wysłać je po twoje złoto.
Nie dam się zastraszyć, Henselt.
Być może. A może to tylko przedstawienie? Może w głębi ducha strasz w portki? <laughs> Może wystarczy nacisnąć i zaczniesz piszczeć jak panienka?
No to sprawdź mnie.
Ach, męczy mnie ta rozmowa. Mam nad tobą przewagę i błyskotliwe słowa nic nie zmienią. Obaj wiemy, że nie odejdę stąd z niczym. Co proponujesz?
Spłacę twoją wyprawę wojenną i dorzucę tyle, by starczyło na remont pałacu w Ard Carraigh. Jestem pewien, że nasi doradcy dogadają się co do szczegółów.
To będzie bardzo dużo złota.
Pokój jest bezcenny.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
Nie rozumiem.
Rozumiesz, wilczku.
Nosisz miecz i zbroję. Chcesz być wojownikiem. Udowodnij, że nim jesteś. Wyzywam cię na pojedynek, tu i teraz, w obecności ludzi i bogów. Zwycięzca bierze dolną marchię. Gotowy?
Zaczynaj, królu.
Krew i honor!
W rycerskim pojedynku zmierzy się Henselt z Ard Carraigh, król Kaedwen, senior Cairngorm i Malore, ostatni z rodu jednorożca. Naprzeciw niego stanie książę Stennis, syn króla Aedirn Demawenda III. Poczynajcie!
Wyciągaj miecz.
Zrobię ci z życi gulasz!
Stać! Przestańcie w imię Krewe, Frey i Melitele!